Witam, Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej. Witam. Tak zamykam tymi dwoma słowami moje mówienie do każdego na ty, żeby oddać szacunek, o którym też mówisz. Szacunek mój jest ogromny, bo jestem niezwykle wdzięczna za doprowadzenie mnie do miejsca, w którym no, zrobiłam wszystko. To jest właśnie e, wizualizacja tego, co wykonałam szóstego sierpnia na swoje urodziny dla demokracji, dla wybierania, dla próby zrozumienia tego, w czym jestem, o czym mówisz i dlaczego tak bardzo nie mogę z tego skorzystać, więc nie będę dzisiaj zaśmiecać tego miłego święta. Niewątpliwie jest to święto, jeśli ktoś w to wierzy, ufa temu, yy, idzie, czyta o wyborcach, czyta o kandydatach, przepraszam, i skreśla jakiegoś kandydata i wybiera. Jestem obywatelem pięćdziesiąt osiem lat. dwadzieścia pięć lat jestem w tej tak zwanej demokracji i niestety nie byłam w stanie z tego skorzystać, więc nie dlatego, że ona była zła czy dobra, po prostu zadecydowałam o swoim życiu, zadecydowała pewna prawda, pewna rzeczywistość, pewne okoliczności, które spowodowały, że stałam się obywatelem, obywatelem czegoś, co, co właśnie w tamtym miejscu robiłam, a czego nie mogłam robić w domu, czyli w zasadzie jak byłam mała, no jakby był to mój mały kraj. I cieszę się, że jeszcze dzisiaj będziemy chodzić tą samą drogą. Tą samą drogą będziemy chodzić jeszcze jutro. Tą samą drogą będę szła jeszcze w niedzielę, ale już w poniedziałek taką dziś podejmuję decyzję. Ta droga już się na tym kończy. E, ta kartka będzie jeszcze odkrywana, bo Powiem tak, że na tej kartce zawarłam wszystko, co zrobiłam przez pięćdziesiąt osiem lat. Sposób, w jaki próbuję tutaj mówić do człowieka, do obywateli, do koleżanek, kolegów, do mamy, do ciebie i do twojej małżonki. Wszystko tu jest takim, takim przemówieniem, że zrobiłam wszystko, tylko gdzieś tam się jakby przebiłam, nie wiem, to takie jest. Przyznam, że niezwykłe. Jestem, mówiłeś wtedy, że jestem w samym środku i byłeś dumny, niezwykle ucieszyłeś się, ja bardzo przyjęłam to, że jesteś w samym sercu demokracji. Jestem tuż za tobą. Tuż za tobą. No tak mi wyszło improwizacyjnie. Narysowałam tutaj, witam, przecięłam. Po raz pierwszy próbowałam, naprawdę próbowałam brać udział w wyborach. Ludzi, którzy budują moje drogi, żłobki, ścieżki rowerowe, szpitale, wydarzenia kulturalne, stymulują moje życie, decydują o życiu i śmierci. Wydają bardzo dużo pieniędzy na rozwój, na, rozumiem, jakieś wspólne cele. Tak rozumiem to. dwadzieścia pięć wolności, dwadzieścia pięć lat wolności, dwadzieścia pięć lat samorządności. siedemdziesiąt procent jest zadowolonych. No trzydzieści nie. Zwróciłam uwagę na to, że jednak nie sto procent. Nowe miejsca pracy. Mogę zadecydować o moich miejscach pracy. E, nie? Jak to <laughs> powiedziałeś tak. Możemy zadecydować o tym, czy nowe miejsca pracy powstaną w mojej gminie, na mojej dzielnicy, w moim mieście, czy w moim y, otoczeniu, czy w jakimś innym otoczeniu. No przecież wybierać mogę tylko w swojej dzielnicy. Więc jak rozumiem, nie, nie rozumiem tego, że Wybieram tutaj, a człowiek, którego wybieram, rozumiem, znaczy będzie budował jakiś inny żłobek, w jakimś innym, pojedzie do Warszawy. Tak się czasem zdarza. Wybieram człowieka z P O, a on zrywa z tym ugrupowaniem, idzie na przykład do PiSu albo odwrotnie, albo jest wyrzucany z partii. <laughs> No tak. Bywa czasem, że i w samorządzie prawdopodobnie się tak zdarza. Jestem więc tuż za panem, tuż za tobą. Mówię tak różnie, bo faktycznie trochę jesteś moim panem. Sprzedawałam róże, więc tak czuję się, tak chodziłam po tych ulicach z flakonem. Przepraszam, nie, nieważne. Dziś jest to nieważne. Będziemy odcinkami będę odzywać się. Niewątpliwie jakoś się tak próbowałam przygotować, tak jak i ty. Przed biblioteką, gdzieś jakieś konspekty. Próbowałam dzisiaj uporządkować swój świat, bo poczułam, że, że jeszcze dzisiaj pójdziemy razem. Czy jesteśmy w tej chwili, jestem razem z tobą. Jeszcze jutro e, wyjdę, będę chodzić tymi samymi ulicami. W niedzielę również. Natomiast w poniedziałek to już niestety, ale pomału będziemy się rozstawać. To niesamowite jest, że zaczynasz właśnie swoje przemówienie w taki sposób, że w poniedziałek będziemy szli tą samą drogą, w niedzielę też będziemy tak samo iść, ale tylko, tylko w niedzielę będziemy decydować, jak ta droga będzie wyglądać. Zadecydowałam o swoim życiu, mając siedem lat, po to, żeby ta, te decyzje były w jakiejś takiej ciągłości, nie tylko, bo one się zdarzały co cztery lata, żeby zdarzały się też i jutro, i pojutrze. Że jeśli ja dzisiaj wybiorę, to żebym jutro nie, ten głos nie został wyrzucony, albo żeby nie przeszedł do innej partii, albo żeby nie odwracał się pupą już za parę dni, bym mogła Jutro również przyjść do domu i bez cienia wątpliwości coś, coś wiedzieć, że zmieniłam. Mam głos, tak, mam. I mam wybór. I zadecydowałam. W dwa tysiące siódmym roku zadecydowałam tak, ponieważ mój los zupełnie nie miał nic wspólnego ani z państwem polskim, ani z konstytucją. Bardzo dużo ludzi mi pomogło w tej chwili troszkę się nie rozśmiecać, ponieważ za mocno tutaj zareprezentowałam, to znaczy troszeczkę to było tak, tak do wczoraj, że właściwie to rozmawiam z całym światem, reprezentuję Polskę. Bardzo ciężko jest reprezentować i jednocześnie z tyłu mieć, z tyłu mieć, no właśnie, kiedy odwracam twarz, mówię do kogoś i na przykład on mnie kameruje, to za mną z tyłu widać wszystko to, co zrobiłam. Jeśli za mną z tyłu kogoś uderzyłam, to za mną z tyłu ktoś, kto mnie widzi, jest tam człowiek, którego uderzyłam. Płacze, czy skręca się z bólu. Jeśli tam z tyłu za mną, no nie jestem w stanie całkowicie siebie okroić, bo nawet jeśli bardzo blisko siebie skameruję, czy ktoś mnie skameruje, to na mojej twarzy również to, co zrobiłam, będzie się jakoś tam malować. Z chwilą, kiedy mówię o czymkolwiek, mówię o wczorajszym dniu, przedwczorajszym i jeszcze przedwczorajszym. Więc jest różnica między e, tym, co, tym tłem. Za mną z tyłu stoi ktoś, kto, komu akurat pomogłam. Na przykład, nie wiem, zarobić pieniądze, otworzyć pracę, zaopiekować się dzieckiem. On jest z tyłu wesoły. Prawdopodobnie będzie widoczny. Kiedy kogoś tam z tyłu okłamie, ty patrząc na to będziesz widział, że ja mówię tutaj o Polsce, o wspaniałych rzeczach, o tym, że tak się tutaj to wykonało, że poszłam do pracy, że osiągnęłam sukces. Pamiętam, jak chodziłam do szkoły.
Akurat wróciłam z wycieczki, było to trzy dni. Tam poczęstowano mnie po raz pierwszy winem. Spiłam się tak strasznie, że na drugi dzień no wszystko mi się składało. Pojechaliśmy, to była klasa wycieczkowa, byłam sama jedna w klasie dziewczyna. Jedna tylko, wszyscy byli chłopcy. Więc namiot, w którym spałam, był namiotem mojej wychowawczyni. Więc dużo nie patrząc, musiałam do tego namiotu wejść. Po wypiciu całej butelki wina smród, jaki we mnie, ze mnie się wydobywał, prawdopodobnie był niewyobrażalny. Idąc do tego namiotu, no, wychowawczyni mnie akurat oczywiście, no, no stanęła przede mną, była na mojej drodze. I pamiętam, mówiła takie R. Koronkiewicz, ty jesteś pijana. Ja zataczając się, ledwo się... Proszę panią, nie, zupełnie nie. Do dzisiaj nie zapomnę tego. Było to gdzieś tam koło Kiejkut. Zataczam te kręgi. No i w poniedziałek czy we wtorek godzina wychowawcza. No pani nic mi dalej już się do mnie nie odzywała. No i taki był moment, aha, przepraszam, to było troszeczkę jeszcze nieco później. Jakiś minął czas, gdyby to było na drugi dzień, może byłoby inaczej. Natomiast no to prawdopodobnie był jakiś maj. Za jakieś dwa czy trzy tygodnie trzeba było się ocenić. To znaczy taka była, taki był zwyczaj stawiania sobie ocen za zachowanie. To był pierwszy rok pobytu tam w Olsztynie, w szkole, po przyjeździe tu z Wrocławia. No i wstaje Koronkiewicz. Wstaję i zaczynam mówić, że tak wspaniale, że ym, no miałam takie stopnie, a mam teraz lepsze, że No powiem, że nie będę tu robić teatru. W każdym razie napiałam, tak próbowałam coś tam powiedzieć, że jest fajnie, że próbowałam siebie ocenić jakoś tam, a ona tylko tak wychowawczyni, tak widzę, tak patrzy na mnie, patrzy z takim, z takim coraz bardziej takim przymrużeniem, z takim jakimś takim spode łba i tylko powiedziała jedno, zda, jedno słowo. Koronkiewicz! Siadłam. No siadłam. I już nic nie powiedziałam. Zapomniałam, że tył widać na mile. Ja widziałam tylko przód. No. Do widzenia. Dobranoc. Dziękuję bardzo.